Niemiecki rząd podał oficjalne dane. Oto ile uchodźców wjechało do Niemiec na podstawie polskiej wizy. W Niemczech pojawiły się pierwsze wiarygodne dane na temat liczby osób ubiegających się o azyl, które wjechały do kraju na podstawie wizy wydanej przez Polskę. Dane te udostępnił Federalny Urząd do Spraw Migracji i Uchodźców w odpowiedzi na zapytanie posłów Bundestagu z partii A F D. Według informacji polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych postępowanie dotyczy dwustu sześćdziesięciu ośmiu wniosków wizowych, które miały zostać wydane z naruszeniem prawa. Jednak pod koniec sierpnia polskie media informowały, że urzędnicy mogli wydać za łapówki nawet trzysta pięćdziesiąt tysięcy wiz. Doniesienia medialne wywołały w Niemczech duży niepokój. Dziennik Welt poinformował, że według obecnego stanu wiedzy rządu federalnego można powiedzieć, że imigracja osób ubiegających się o azyl z polskimi wizami wykracza daleko poza pojedyncze przypadki i ma tendencję wzrostową, ale nie stanowi zjawiska masowego. Zgodnie z odpowiedzią rządu federalnego tysiąc dwieście trzydzieści osób, które złożyły wniosek o azyl w Niemczech w okresie od stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego, posiadało wizę wydaną przez polskie władze. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku były to dwieście siedemdziesiąt trzy osoby, w dwa tysiące dwudziestym drugim sześćset sześć osób, a w bieżącym roku od stycznia do maja trzysta pięćdziesiąt jeden osób.
Interesują Cię newsy z Niemiec, a także informacje dotyczące życia i pracy za granicą? Subskrybuj kanał Polski Obserwator w serwisie YouTube, na którym znajdziesz najciekawsze i najważniejsze informacje z Niemiec i innych krajów europejskich.